W Konkordii młodzi nie tylko się modlą i odpoczywają, ale okazuje się, że też się uczą. I tutaj mamy studenta Patryka. Patryku, witaj.
Witam, witam serdecznie.
Przyjechałeś tutaj samego rana, jeszcze przed spotkaniem orłów, żeby spędzić cały dzień na nauce. Tyle godzin, tyle pracy. Czy sprawia ci to wszystko, te twoje studia, nauka, czy sprawia ci to radość?
Mhm. No właśnie nie zawsze. Nie zawsze jest e, ta, ta taka ochota, żeby przysiąść i, i rzeczywiście się przemóc, ale czasami trzeba, bo jest to pewien e, środek do celu, e, gdzieś tam w przyszłości, gdzie pokładam moją wielką nadzieję właśnie, że gdzieś kiedyś tam dojdę do tego celu, gdzie kiedyś to zacznie w końcu owocować. I rzeczywiście, nie? Jest to pewna trudność, którą się człowiek spotyka w dniu codziennym przez ten okres czasu studiów, ale z wielką właśnie nadzieją brnę w to, że gdzieś tam właśnie jest to światło też tego powołania, odkrywania tego, gdzie mam swoje miejsce właśnie w przyszłości.
Ile ci jeszcze studiów zostało? Ile czasu? Mniej więcej.
O, czuję, że taki roczek i będzie zamknięte.
Tak. To powodzenia i dużo wytrwałości.
Dziękujemy bardzo, dzięki.
Dzięki.